Kurwa, zobaczcie na to. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Idziemy nad jeziorko, ale nie na rybki. Pospawałem takie grabie do czyszczenia glonów. I w dzisiejszym odcinku właśnie jedziemy nad jezioro powyrywać te glony zielska, żeby zrobić po prostu fajną miejscówę na lina. Pogoda jest ciulowa, więc nie ma co iść na rybki, więc pogoda jest idealna, żeby coś porobić nad jeziorkiem. No i co, widzimy się na miejscu. Łezkę oczywiście kluczymy i ściągniemy sobie fajkę dla pewności. Zakręcam kranik i gitara. Teraz wąsuś wam pokażę, jak ładnie pospawał. O. Tak się to prezentuje. Wyszło zaje fajnie. Tylko zobaczcie na te spawy. Nie są na czereśniaka, tylko na majstra.
A z drugiej strony zrobiłem taki uchwyt, żeby przywiązać linę. Linę wziąłem sobie od magnesu. Mam też karmę, żeby podnęcić. No i oczywiście kukurydzę. Jak właśnie powyrywam te glony, to fajnie byłoby też podkarmić, żeby ta ryba po prostu podeszła. Nie no, jak na pierwszy raz to wyszło zaje fajnie. Tylko nie piszcie w komentarzach, że wyszło mi ciulowo, bo i tak nie macie racji. Wyszło zaje fajnie. Dobra, biorę wiaderko i lecimy na pomost. Kurde, idę, idę i zobaczcie, co tutaj się stało. Lis albo jastrząb dorwał coś. Tylko nie wiem co. Może kura? Cholera wie. Kurde, ale jaki fajny spławik byłby z tego, nie? Piszcie w komentarzach, czy ktoś kiedyś miał taki spławik z pióra. Bo wąsuś za gówniarza tak łowił. A kto tak nie łowił, to miał po prostu ciulowe dzieciństwo. I dużo piszecie komentarzy, czemu nie naprawiam pomostu. A dlaczego go nie naprawiam? Ponieważ latem, tak jak teraz jest, robi się takie rzeczy ciulowo, ponieważ jest słabe dojście. No i pełno jest kleszczy w tych trzcinach. Wczoraj właśnie jak byłem, to miałem kleszcza. A jak wiecie, kleszcze mają dużo chorób. I dlatego nie robię teraz, tylko po prostu chcę to zrobić zimą, jak będzie lód. Więc nie piszcie, żebym ten pomost robił teraz, bo po prostu będzie robione to zimą. Dobra, jesteśmy na pomoście. Zielsko tak jak było jeszcze jest. Dobrze, że pospawałem taką kotwicę. Jak powyciągam, to będziemy łowić fajne liny. No ale, no ale najpierw trzeba się tego pozbyć. Tylko tu są ciężkie warunki. Nie wiem, jak to jeszcze będę w ogóle nagrywał. Mam nadzieję, że nie wpadnę. Ani ja, ani telefon. Kurczę, tylko żebym tego nie zerwał, bo trochę będzie szkoda. Mam nadzieję, że ten spaw wytrzyma i od razu kotwicy nie stracę. Lina jest porządna od magnesu, czyli lina wytrzyma. Gorzej może być po prostu moimi spawami. Ja pierdzielę, jak to się poplątało, nie? Koniec liny trzeba dobrze przywiązać. Zaczepiamy, skręcamy i gitara. Dobra, robimy pierwszy rzut.
O cię chuj, tylko zobaczcie na to. O cię chuj, nie wyciągnę chyba. O, puściło. Całe szczęście. Wszystko wrzucam sobie za pomost. Ale to śmierdzi, jak nie wiem. Kurwa, zobaczcie na to.
Zobaczcie, co wyłowiłem, ale jaja. Ciekawe, co tam w środku jest. Może jakiś diament? Później sobie otworzymy. Może wąsuś będzie bogaty. Kurczę, wypada jeszcze trochę tutaj posprzątać, bo w takim syfie nie wypada łowić ryb. Wąsuś nie robi popeliny. Tylko zobaczcie, jak to fajnie teraz wygląda. Trochę kosztowało mnie to pracy. Tylko zobaczcie, ile tego zielska powyrywałem. Tutaj też wyrwałem trochę trzciny, która wystawała. Bo jak będę nagrywał, to chociaż nie będzie zasłaniać. Wyrwałem dość sporo tych glonów i parę liści. Nie chcę czyścić za dużo, o, tak jak tutaj. Ponieważ, jak wiecie, ryba lubi takie zielsko, liście. Bo jak za dużo się powyrywa, to po prostu tej ryby tutaj nie będzie. Muszę sprawdzić, czy nie mam żadnej pijawki. Bo w takich glonach to kurde lubią siedzieć. O, zobaczcie, aż dostałem odcisk. Nie no, teraz jest zajew fajnie. A biada, jak ktoś mi napisze, że jestem chillowy wędkarz. Wąsuś jest dobry wędkarz, przygotował sobie miejscówę. Teraz tutaj podkarmię, żeby ta ryba po prostu tutaj się trzymała. Nie u sąsiada na pomoście, tylko na moim. Wiem, wiem, ten pomost wygląda jak wygląda. No, no ale do zimy muszę jakoś się przemęczyć. Zimą go tak odpicuję, że go nie poznacie. Nie no, mi się podoba, wam się nie musi podobać. I tak będziecie mnie hejtować, że chy-u zrobiłem. Ciekawe, co w niej jest, ale to sobie zobaczymy przy W S C. Wziąłem wszystkie karmy, które miałem, reszt-, bo dzisiaj muszę podkarmić, tak wiecie, fest. Bo ta ryba jest wystraszona, przestraszona i wiecie, musi tutaj wrócić. O kurde, za dużo wody wlałem. Ryba jest tak głodna, że nawet gówno zje. Nie no, wyszło idealne.
Dobra, rzucam pierwszą kulkę. Idealnie w sam środeczek. Teraz druga. No i oczywiście kukurydza, oczywiście kradziona z domu. Dobra, na koniec opłuczę wiadro. I trochę, i trochę umyję pomost. O, bo zobaczcie, jak to wygląda. Nie za dużo, bo całkiem zgnije. No i co, pakuję klamoty i lecę do domu. Pamiętajcie, żeby nie śmiecić, bo to jest grzech. Kurde, tą deskę zrobię tutaj. Nie wiem, czemu ona tak w ogóle leży. O, pierdykniemy ją sobie tutaj. I zaraz jest pomost większy. Ale wiecie co? Ale wiecie co? Tak sobie siedzę i myślę, może ten pomost trochę naprawię. Chociaż przybiję takie deski, byle jakie. No i oczywiście naprawić tą ławeczkę, bo zobaczcie, ona jest cała połamana. Zrobimy ją byle jak, na czereśniaka, a zimą odpicujemy na majstra. Bo nawet nie ma gdzie postawić telefon, a co dopiero tutaj jakoś fajnie połowić. Miejscowa jest zaje fajna, a pomost ciulowy. Jeszcze sobie przyjadę raz pod nęcę za dwa dni. I może na weekend przyjadę na rybki, o ile pogoda będzie dobra. Dobra, biorę wiaderko i lecę do W S-ki. Dobra, teraz sobie sprawdzimy, co jest w środku. Czy jakiś diament, czy po prostu jakiś ślimak. Mam taki dekel od puszki i to będzie służyć jako nóż. Jak myślicie, co tutaj jest? Wąsuś będzie bogaty, czy dalej biedny? Tylko żeby tam nie była pijawka.
Kurde, co to jest? Ble. Tylko zobaczcie, co było w środku. Cholera wie, może to się je. Piszcie w komentarzach, czy ktoś to próbował, czy to jest smaczne, czy trujące. Bo diamentu tutaj nie ma i wąsuś jest dalej biedny. Ale wąsuś jest przyrodnik. I wyrzucę to do lasu, żeby jakiś lis sobie zjadł. Oczywiście biorę do wiaderka, żeby nie zaśmiecać. Róbcie jak wąsuś, a świat będzie lepszy. Dobra, odpalam W S-kę i lecę do domu. Lecę się wykąpać, bo ostatnio miałem kleszcza i dzisiaj już nie chcę po prostu go mieć. Tylko zobaczcie, jaki jestem mokry, śmierdzący. Jeśli takie filmy wam się podobają, dajcie łapkę w górę, subika, fajny komentarz. No i oczywiście dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I wbijajcie te obserwacje, bo wąsuś marzy, żeby wbić te sto tysięcy. W następnym odcinku może będziemy naprawiać pomost. A jak nie, to sobie pójdziemy połowić na magnes. Bo na ryby jeszcze za wcześnie, nie? Muszę tam parę dni podnęcić, dobrze. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, nara, bu.